Na tej liście są nazwiska strażników obozu koncentracyjnego w Auschwitz. Wszyscy jeszcze żyją, bez uszczerbku na ciele i duszy. Ale Kurt Schrym z Centrali Badania Zbrodni Narodowo-Socjalistycznych w Ludwigsburgu nie daje za wygraną. Nigdy nie jest za późno, uważa, by postawić winnych przed sądem.
Für mich persönlich äh, macht es nach wie vor Sinn, äh, wenn man darüber nachdenkt, die Leute sind zwar sehr alt, aber die Leute haben natürlich auch an einem Geschehen mitgewirkt, das äh, zumindest in der Neuzeit einmalig sein dürfte, einmalig grausam, äh, einmalig kriminell.
Uważam, że nawet dzisiaj ma to jeszcze sens. Oskarżeni są już wprawdzie bardzo starzy, ale współdziałali w akcjach, które po dziś dzień zaliczane są do kategorii najokrutniejszych zbrodni. Uważam, że proces ten winni jesteśmy ich ofiarom. Nie wolno nam przejść nad tym do porządku dziennego, twierdząc, że sprawcy są już za starzy i że od tamtych czasów minęło już siedemdziesiąt lat.
Und ich glaube, wir sollten nicht den Opfern gegenübertreten, den noch Überlebenden, und sagen, das Ganze interessiert uns jetzt nicht mehr, nur weil die Männer alt sind und siebzig Jahre zwischenzeitlich vergangen sind.
Obóz koncentracyjny w Auschwitz był największym niemieckim obozem zagłady w Europie. W ciągu niespełna trzech lat od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego do czterdziestego piątego roku zamordowano w nim ponad milion ludzi. Słynny proces oświęcimski, który odbył się w latach sześćdziesiątych we Frankfurcie nad Menem, objął jedynie dwudziestu z kilkuset byłych strażników i członków obozowej administracji.
Man sagte früher, ein Aufseher kann nur dann wegen Beihilfe verurteilt werden, wenn er an einer konkreten Handlung beteiligt war, die konkret zum Tod eines Häftlings führte.
Wcześniej mówiło się, że strażnik może być oskarżony o współudział w zbrodniach, jeśli brał czynny udział w akcjach, które kończyły się śmiercią więźnia, na przykład prowadząc go do komory gazowej lub odkręcając własnoręcznie kurek instalacji gazowej.
Als äh, Beispiel der Häftling, der vom jetzt Beschuldigten in die Gaskammer geführt wurde.
I właśnie to się zmieniło po wyroku Johna Demianiuka, strażnika z obozu w Sobiborze. Sąd w Monachium uznał bowiem w dwa tysiące jedenastym roku, że był to wyłącznie obóz śmierci. Sam fakt pracy w nim był zdaniem sędziów równoznaczny z pomocą w mordowaniu ludzi. Dlatego Demianiuk został skazany na pięć lat więzienia za współudział w zamordowaniu dwudziestu ośmiu tysięcy osób. Odwołał się od wyroku, ale zmarł, zanim sprawą zajął się Sąd Najwyższy. Dla Kurta Schryma i jego ekipy z Ludwigsburga wystarczy wyrok sądu pierwszej instancji. Zależy im przede wszystkim na tym, żeby kolejnych strażników postawić przed sądem.
Es genügt jede Handlung, die das Funktionieren dieser Vernichtungsmaschinerie förderte.
Dzisiaj wystarczy udowodnić, że strażnik aktywnie wspierał tę straszną machinę śmierci.
Vielleicht um Ihnen ein Beispiel zu nennen, der Aufseher, der auf dem Wachturm tätig ist und den Häftling daran hindert, dass er aus dem Konzentrationslager fliehen konnte, hat dadurch seinen Beitrag geleistet, denn hätte er fliehen können, dann hätte er nicht getötet werden können.
Przytoczę może jeszcze jeden przykład. Strażnik, który uniemożliwił ucieczkę więźnia z obozu, dziś też jest uznawany za współwinnego, ponieważ gdyby więzień miał szansę ucieczki, nie zostałby zamordowany. Kurt Gutmann uważa, że to ważne, żeby dawni sprawcy i dziś stawali przed sądem. Śledził osobiście cały proces Demianiuka. W Sobiborze zginęła jego matka i brat. Proces to dla niego akt zadośćuczynienia wobec ofiar i ich rodzin.
Das noch erlebt zu haben, dass doch etwas geschieht, dass sie, dass die Toten nicht vergessen sind.
Nie zapomina się o ofiarach i takie zbrodnie nie przedawniają się nawet, jeśli zbrodniarze są w podeszłym wieku. Kurt Gutmann mieszka w Berlinie. By prześledzić cały proces Demianiuka, jeździł na każdą rozprawę do Monachium.
Natürlich ist es
Naturalnie, niełatwo oglądać człowieka, który jest odpowiedzialny za śmierć matki i brata.
nicht leicht, einen der Menschen zu sehen, die, die für die Ermordung meiner Mutter und meines Bruders verantwortlich sind.
Jeszcze nigdy nie widziałem kogoś, kto bezpośrednio był w to zamieszany. Brak jakiejkolwiek reakcji z jego strony dogłębnie mną wstrząsnął.
Ich hatte noch nie jemanden gesehen, der direkt dafür verantwortlich war.
Kurt Schrimm i jego zespół siedemdziesiąt lat po wojnie przygotowują materiał dowodowy przeciwko nadzorcom z Oświęcimia. Na liście jest pięćdziesiąt nazwisk.